Witam Was, Skorpiony. To jest dla Was czytanie na kwiecień 2025. Zobaczymy, jakie energie w tym miesiącu będą Wam towarzyszyć. Co się będzie działo u Skorpionów. Ok, sytuacja. Dwójka pentakli, wyzwania, szóstka pucharów, podstawa. Co jest tu przyczyną? Ósemka pucharów, przeszłość. Król pentakli. Do czego dążycie? Co macie w głowie? Trójka mieczy. Co nadchodzi? Siódemka pentakli. Wy w tej sytuacji. Czwórka pentakli i dziewiątka pucharów. Co się dzieje dookoła? Królowa mieczy. Czego nie widzisz? Rycerz mieczy i potencjalny wynik. Umiarkowanie. Dobra, i pod spodem mamy pazia mieczy. No dobrze, Skorpiony. Mam wrażenie, że próbujecie się z czegoś wyswobodzić. I to może być jakaś nuda, to może być sytuacja, kiedy macie coś, co już nie do końca Wam pasuje, albo trochę się to przejadło. I myślę, że możecie rozważać jakby, co tu by zrobić, żeby zacząć coś nowego, albo jakoś ruszyć w stronę bardziej satysfakcjonującą dla Was. Natomiast to, gdzie jesteście, jest takie mocno już ustabilizowane i myślę, że jakiekolwiek ruchy mogłyby tutaj naprawdę wzbudzić jakiś smutek osób dookoła Ciebie, albo no wręcz mogłoby no, zburzyć tutaj i rozczarować tą osobę. Może tutaj chodzić o przyjaźnie albo o jakieś długoletnie znajomości, ponieważ mamy tą szóstkę pucharów i Waszą drogę, którą przebyliście. Natomiast mam wrażenie, że skorpiony potrzebują jakiejś świeżej energii, że to już Wam nie leży, że już Wam nie pasuje, chcecie spróbować czegoś nowego, natomiast kontrą jest jakby, czy będziecie w stanie pozostawić jakby albo tą osobę, albo tą sytuację, w której jesteście teraz, tak? A już jest tutaj dużo tak jakby tego zaangażowania włożone. No i myślę, że tylko rozważacie, co by tu nowego zrobić. I to może być po prostu, mogą być osoby w Twoim środowisku, które już tak jakby przejadły się, chcielibyście może poznać kogoś nowego albo w ogóle porobić jakieś nowe rzeczy. Natomiast myślę, że ta osoba czuje się bardzo odrzucona, jeżeli tak jakby pozostawisz ją po to, żeby robić coś swojego, bądź jakieś inne sprawy, tak? No, zobaczmy, mamy sporo takiej stałej energii, mamy czwórkę pentakli, czyli to, co jest, tak jakby było i jest mocno takie ugruntowane. Właśnie w czwórce pentakli mamy króla pentakli, to może być też właśnie taka sama osoba. I no, mamy też <laughs> tą przyjaźń, prawda, tego psa, który symbolizuje tutaj też przyjaźń i lojalność, bycie z kimś jakby cały czas na długo. Więc mam wrażenie, że to sporo tej stałej energii. Wyzwaniem jest właśnie to wszystko, co tak, te wszystkie historie, które razem przeżyliście. Szóstka pucharów, no jest to też karta czasem tak jakby odpowiedzialności za taką osobę, którą, prawda, oswoiliście. Tak, pojawia mi się właśnie ten mały książę, prawda? Jesteś odpowiedzialny za to, co oswoiłeś. I ta wasza droga była bardzo długa. Macie dużo wspólnych wspomnień, bądź jest to po prostu relacja rodzinna, która jest związana właśnie krwią, okej. I ona jest taka mocno zlepiona. Natomiast jakby mam wrażenie, że mamy tą właśnie tą zlepioną energię, to trzymanie kurczowo czegoś jak skarb. Z drugiej natomiast strony mamy tą dziewiątkę pucharów. No jest to karta zadowolenia, natomiast mam wrażenie, że chodzi o to, żeby, prawda, iść w jakieś zadowolenie, bo podstawą mamy tą ósemkę, ósemkę pucharów i to jest karta, która właśnie pokazuje taką energię, że coś mi tutaj nie wystarcza, tak? Niby tego chciałem, niby tutaj to wszystko jest, ale potrzebuję jeszcze czegoś nowego. Ósemka pucharów właśnie mówi o tym, że tyle włożyliśmy w to zaangażowania, ale potrzebujemy jeszcze jakby wyruszyć, aby, prawda, dopełnić to nasze serce i to, czego chcemy, czymś innym. No i mam wrażenie, że właśnie to jest ta dziewiątka pucharów, czyli jakieś marzenie, jakieś spełnienie. Dziewiątka pucharów też jest kartą, dla mnie dziewiątki są kartą niezależności. No, jest to sytość, używanie życia, dziewiątka pucharów, tak? Tak jakby odnalezienie skarbu, odnalezienie właśnie jakiejś takiej właśnie wisienki na torcie. Ale ta karta również jest trochę taka fantazyjna. Dziewiątka pucharów pokazuje taką trochę energię życia w bańce albo zobaczenia czegoś, co wydaje się takim właśnie <clears throat> czymś nierealnym, tak? Może to być dążenie jakby w całym tym układzie do czegoś, co tylko, prawda, zobaczyliśmy na obrazku gdzieś tam na Instagramie i wydaje nam się, że tak właśnie to wygląda. <laughs> Ok? Więc tu może być właśnie taka myśl o jakiejś właśnie ideale, o jakiejś wizji ideału. Jak wygląda sytuacja? Mam wrażenie, że rozważasz, jakby jesteś niezdecydowany w tej dwójce pentakli na temat właśnie tego, co jest, a tego, co mogłoby być. I tutaj właśnie to, co jest, jest bardzo takie stałe, znasz to, to było od zawsze, to jest mocno taka właśnie zlepiona energia. No i mamy tą potrzebę jakby odkrycia czegoś nowego, co jakby zaspokoi nasze serce. No jaki jest Twój kierunek? Mamy trójkę mieczy, więc dla mnie ta trójka mieczy pokazuje, że myślę, że możesz mieć w głowie taką wizję niezawahania się nad właśnie rozdarciem tego serca, tego uczucia, które już tutaj jest, do tej sytuacji. No i trójka mieczy jest taką kartą pokazującą rzeczywistość. Być może nie zawahałbyś się jakby nad właśnie tutaj zmianą jakiejś sytuacji, tak? Ale czego będziesz doświadczać? Mamy siódemkę pentakli, więc znowu kontynuacja tej energii takiego zaangażowania, Również rozważania tego, jak dużo włożyliśmy w to, jakie to jest cenne, prawda, czy jesteśmy tak naprawdę realnie w stanie tak jakby po prostu skończyć tą sytuację i zostawić ją na takim etapie, jakim jest, bo bardzo dużo już tutaj włożyliśmy zaangażowania. Mam wrażenie, że będziesz jakby doświadczać jakby takiego zastanawiania się, bo siódemka to są też karty ryzyka, które mówią o właśnie o takim analizie, czy zostajemy, czy jednak idziemy w coś nowego, tak? Czy dalej kontynuujemy, czy zostawiamy. Myślę, że to się może dziać w otoczeniu właśnie Królowej Mieczy. Królowa Mieczy może być właśnie tą Twoją osobą. Natomiast Królowa Mieczy jest tutaj mądrą kobietą. Ona jest też troszkę taka, nie drażnimy Królowej Mieczy, bo ona ma miecz i ona nie bierze jeńców, może się bronić, więc możemy rozważyć, czy to się nam opłaca. Królowa Mieczy również może być jakimś specjalistą, który na chłodno jakby przedstawia sytuację, jak jest. I myślę, że badasz taką sytuację, ponieważ jest ten... I to możesz na przykład zupełnie, no, siódemka mieczy w ukryciu, jakby patrzeć, co ci się opłaca, co ci się nie opłaca. Jeżeli zmęczyła cię jakaś sytuacja, to możesz się radzić fachowca, czy opłaca ci się ją zostawić. Jakby, jakie są twoje <clears throat> tutaj możliwości. Możesz również rozglądać się, jeżeli powiedzmy jest to sytuacja zawodowa, możesz rozglądać się tak realnie, jakby jakie masz szanse, możliwości i co byłoby dla Ciebie dobre. No, siódemka mieczy z tą siódemką pokazuje mi, że robisz to w wielkiej tajemnicy. Mamy ósemkę pentakli, więc mam wrażenie, że jakby kontynuujesz jednak tą energię, ale te plany i takie dowiadywanie się tutaj jest. Paź znowu mieczy patrzy uważnie, z lupą, czyta wszystko małym drukiem, więc możesz tutaj właśnie radzić się kogoś, kto tak na chłodno będzie mógł ocenić tą sytuację. Czasem właśnie Królowa Mieczy to jest prawnik, ktoś, kto tak jakby wykłada kawę na ławę, bazując na dużej swojej jakiejś wiedzy intelektualnej. Okej, ale to może też być takie sprawdzanie, ile możesz stracić, bo Królowa Mieczy właśnie jest taką osobą, która umie schować jakby emocje i no, działać tak jakby bez emocji.
Ona może być niebezpieczna właśnie ze względu na ten miecz, ponieważ umie opanować swoje emocje. Może też być właśnie taka, no, kąśliwa z tym mieczem. Czego nie widzisz w tej sytuacji? No mamy rycerza mieczy. Mam wrażenie, że to jest posłaniec tej królowej. Rycerz mieczy również pokazuje takie zero-jedynkowe działanie. No, mamy też tego pazia mieczy, więc myślę, że kręcimy się tutaj w kółko z tematem i patrzymy tak jakby na logikę, co jest, co możemy, co nie możemy, nie? Jak się kończy sytuacja? No, umiarkowanie pokazuje, myślę, dogadanie się, jakąś taką anielską energię, więc myślę, że jakieś napięcie się tutaj rozchodzi. Umiarkowanie również może tutaj pokazywać jakieś płynne przejście pomiędzy tymi właśnie energiami różnymi, więc myślę, że jakoś pracujesz łagodnie z tą energią, być może negocjujesz tutaj. Umiarkowanie może również pokazywać, że jesteś niezdecydowany, bo umiarkowanie mówi o tym, że raczej łączymy przeciwstawne energie, niż wybieramy jedną z nich. Więc możesz tutaj wrócić tak jakby do tej ogólnej sytuacji, zobaczyć jakby co z czym, być może spróbować się dopasować. Także mam wrażenie, że nie będzie tutaj jakiegoś konkretnego rozwiązania. Możesz również negocjować z tą energią, która jest. Zobaczmy, co Ci tutaj tarot radzi, ale wracamy do jakiegoś spokoju. Mam wrażenie, że jeżeli powiedzmy znudziłeś się tutaj czymś, albo chcesz po prostu, jeżeli to jest relacja, po prostu zrobić coś swojego, coś innego, coś nowego, no to mam wrażenie, że próbujesz jakoś tutaj załagodzić sytuację albo zrobić to w jakimś takim łagodny sposób, bo umiarkowanie mówi o opanowaniu, o tym, że pracujemy z takimi energiami, jakie mamy i znajdujemy tutaj jakiś złoty środek i tutaj jest dużo takiego spokoju, więc mam wrażenie, że nie decydujesz się tutaj na jakieś dramatyczne ruchy. Myślę również, że właśnie ta trójka mieczy tutaj po prostu jakby znika ze stołu jako jakaś tutaj opcja i no, przychodzi jakiś spokój. <laughs> Rada dla Ciebie, dokładnie, Król Pentakli, więc tutaj Mam wrażenie, że ten Król Pentakli oferuje Ci tutaj dużo stałości, stabilności, również takiej finansowej, więc mam wrażenie, że jeżeli powiedzmy planujesz tutaj, czy zmienić pracę, czy coś, lepiej po prostu ponegocjuj z nim. Lepiej tutaj jakby nie zmieniać tej przeszłości. Możesz oczywiście sobie tutaj porozważać jakieś opcje, ale mam wrażenie, że szkoda tego wszystkiego, w co się tutaj zaangażowałeś i raczej tak jakby pielęgnuj to, co zbudowałeś. Może Ci to się wydawać trochę nudne, trochę takie właśnie już stare, <laughs> ok? Ale jakby mam wrażenie, że to jakby jaka wizja tutaj w nieznane, jest trochę tutaj fantazją i fikcją, natomiast to umiarkowanie dla mnie pokazuje, że tutaj spróbujesz jakoś negocjować. Jak, prawda, nie porzucać jednego, natomiast spróbować skleić te dwie energie, więc być może po prostu, jeżeli tutaj się nudzisz, to dojdziesz do porozumienia, czy na przykład z partnerem, jak można by tutaj wprowadzić inne sprawy, inne, ciekawsze rzeczy do Waszego życia. Natomiast jeżeli to są sprawy zawodowe, no to zdecydowanie negocjuj tutaj być może jakąś podwyżkę, zamiast rzucać pracę i przechodzić do nowej. Także zdecydowanie karty radzą Ci, żeby tutaj nie działać pochopnie. No dobrze, myślę, że to wszystko, Skorpiony. Pozdrawiam. Widzimy się w kolejnych czytaniach.